Zbiórka pieniędzy na pomoc dla Aleksandry Puchałko, która urodziła się z dziecięcym porażeniem mózgowym. Taki był przekaz charytatywnego festynu rodzinnego, który w ubiegłą sobotę odbył się w Radnicy. Zabawa i pomoc w jednym. Okazuje się, że można połączyć obie te rzeczy właśnie podczas festynu. Każdy zebrany grosz to duża pomoc.
Stwierdziliśmy, że po co szukać daleko, też się dokładamy jak najbardziej do różnych takich imprez charytatywnych. No i w końcu tak żeśmy pomyśleli, no przecież mamy na naszym terenie takie osoby, więc dlaczego nie wziąć i nie pomóc? Tym bardziej, że dziewczynka, której chcemy pomóc, urodziła się z dziecięcym porażeniem mózgowym. W tej chwili ma już dwadzieścia sześć lat.
Festyn charytatywny był także okazją do zabawy w szerszym gronie, a tego z powodu pandemii koronawirusa wielu mieszkańcom, zarówno tym najmłodszym, jak i nieco starszym, brakowało. Nie zabrakło dmuchanych zamków i innych atrakcji, każdy mógł wziąć udział w licytacjach, konkursach sportowych czy zabawie tanecznej. Wiele osób przybyło na festyn właśnie po to, by wesprzeć Olę, która na co dzień musi mierzyć się z trudami życia codziennego. Jednym z problemów są schody. Aleksandra porusza się na wózku.
Ola choruje na dziecięce porażenie mózgowe od urodzenia. No, takie bariery są, że są schody, czyli ciężko jest wejść do budynku, nie, do domu mieszkalnego.
Dla wielu z nas rzeczy codzienne nie stanowią żadnego problemu. Dla Oli są to przeszkody bardzo trudne do pokonania. Jak twierdzi sołtys Radnicy, tego rodzaju akcje mogą się jeszcze powtórzyć, bo Aleksandra nie jest jedyną osobą w miejscowości, która potrzebuje pomocy.